Wesoła kompania, bogatsza o nowego kompana, z ostatniej misji wróciła dość poturbowana. A kolejna misja już czeka. Nie ma czasu na ucztowanie i lizanie ran? Trzeba będzie uszczuplić nasze zapasy ziół leczniczych. I pora w drogę, bo w Nottingham Marion już na nas czeka. Na starcie zbiorę zadanie od kobiety w potrzebie? Zły szeryf więzi jej syna. To żaden problem. Tylko najpierw pałka musi pójść w ruch. A że backhand i forehand naszemu osiłkowi dobrze wychodzi, to teraz tylko wystarczy, by Statley wszystkich związał. I można ich przenieść. Ten udziec, kolego, to tobie się należy. Decyduję się na ukrycie ludzi szeryfa w okolicznej stodole, testując w międzyczasie wydawanie rozkazów. Idzie to nadal topornie, ale czuję, że jeszcze trochę i to załapię. Dobra, ale starczy tego unoszenia. W sumie łatwiej będzie oczyścić całą okolicę i zostawiać ich na ziemi. Will odbije syna wieśniaczki. Reszta drużyny obstawi okolice więzienia, zabezpieczając też powalonych oponentów. A nasz wielki chłop doniesie przesyłkę na miejsce. A w zamian za to otrzymam kolejną koniczynkę. Jeszcze tylko szybki włam do więzienia i rycerz idzie już spać. Teraz tylko wywabić jeszcze strażników spod bramy, żeby móc obdarować tamtejszego żebraka grosiwem. Tak samo jak wy możecie obdarować mnie masą lajków pod tym filmem, dzięki czemu kanał się rozwija, a ja dziękuję każdemu subskrybentowi, jak i wspierającemu, bo to dzięki wam filmy mogą na tym kanale powstawać. Ale wracajmy. Podzamcze z przeciwników wyczyszczone, to pora poszukać Marion. Proca Willa okaże się potężną bronią, ale bez pomocy jego niezawodnego cepika też się nie obędzie. I ta akcja mogła pójść zdecydowanie lepiej. Ale plus jest taki, że straty żadnej w swoich szeregach nie mamy. Więc nie ma co mi trężyć, bo piąchopiryna Robina już taka mocna nie jest. I pałeczka musi pójść w ruch. A nie, to tylko jedna pojedyncza niedyspozycja piąchy. Ale spora część zamku jeszcze nam do wyczyszczenia została, więc bierzmy się do roboty.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu.
Informacje o Marion zdobyte, to teraz tylko pora przybić piątkę z braciszkiem Takiem i Robin wskakuje do konfesjonału.
Dobry wieczór, moje dziecko. Usiądź. In nomine Patris.
Dziwnie mówicie, bracie. Czy może przesadziliście z próbowaniem przepysznego piwa warzonego w waszym opactwie?
Moje dziecko, okazalibyśmy się niewdzięczni względem Stwórcy, gdybyśmy nie doceniali owoców ziemi i naszej pracy.
Ciekawy punkt widzenia. Ale twój głos nigdy nie był taki dziwny. Zaraz, nie jesteś braciszkiem Takiem.
Cii, uspokój się, Marion, to ja, Robin. Robin z Locksley.
Robin? Nie do wiary. Mówili, że zginąłeś w Ziemi Świętej.
A gdzie jest braciszek Tak?
Braciszek tak... Medytuje. Tak, właśnie tak, medytuje. Bardzo intensywnie. Myślę, że będzie medytować jeszcze przez kilka godzin.
<laughs> Biedny braciszek Tak.
Wybacz, Marion, ale tylko tak mogłem się z tobą spotkać. Szeryf depcze mi po piętach. Obawia się, że przejmę należny mi spadek.
To prawda, twój biedny ojciec. Ach, Robinie, tak się bałam, gdy usłyszałam o twojej śmierci. Ale co teraz zamierzasz? Szeryf jest podstępny i okrutny. Nigdy nie odda ci twoich ziem. Dokąd się udasz?
No cóż, wraz z kilkoma przyjaciółmi ukrywamy się w borach Sherwood i...
Co? Jesteś tym zbójem? Tym banitą? Za którym ugania się szeryf? Tym Robin Hoodem?
Bez obawy, Marion. Wraz z moją kompanią przysięgaliśmy atakować jedynie ludzi szeryfa, żeby oddać biednym to, co on z nich wycisnął.
Nie możesz dalej tego robić, Robinie. Trzeba temu jakoś zaradzić. Jestem pewna, że książę Jan wysłuchałby twoich skarg na szeryfa Nottingham. Powinieneś się z nim spotkać.
Ale gdzie ja go znajdę? I czy zechciałby przyjąć zwykłego banitę?
Pomogę ci, przyjacielu. Książę wkrótce odwiedzi tę ziemię. Razem przed nim staniemy, a ja będę mówić za ciebie. Tylko uważaj na siebie, mój drogi Robinie. Teraz odejdź, zanim ktoś odkryje medytującego braciszka Taka. Skontaktuję się z tobą. Idź już, idź.
Stęskniłem się, Marion.
Wiem, Robinie. Idź już. Nie ryzykuj niepotrzebnie.
Masz rację. Do ponownego spotkania, Marion.
Tak, Robin. Uważaj na siebie.
Darmowa darowizna zebrana. I w sumie gruby może iść z nami, chyba tak go się przyjmowało do kompanii. A nie, jednak nie, braciszek jeszcze nie należy do naszej grupy. Trochę szkoda, ale nie ma co płakać i się smucić. W końcu to wesoła kompania. I swoją drogą oddelegowanie masy pracowników do zbierania ziół dało efekty. I plus jest taki, że będę miał się za każdym razem jak wyleczyć po misji. Ale nie ma co czekać, pora wysłać Willa na szkolenie. W końcu mój najlepszy wojownik nie może wyjść z wprawy, a ja w międzyczasie, kiedy reszta ekipy będzie odpoczywała, zrobię solową misję rabunkową jako Robin. Szybkim podstępem pozbywam się wrogich łuczników, dzięki czemu mam czyste pole do działania. I szkoda, że nie można wybrać opcji, żeby Robin walczył kijem podczas misji głównych. Wtedy każdą można by było robić na 100% oszczędzonego życia. I jeszcze tylko szybka piątka zbita z poborcą podatkowym i pora wracać. Jako że chciałem, żeby Will podnosił nadal swoje umiejętności, decyduję się kolejną misję wykonać bez jego pomocy. Będzie ciężko, ale powinienem dać sobie bez problemu radę. Muszę jedynie doprowadzić Marion i Robina na spotkanie z księciem Janem. Dodatkowo Marion to chodzący radar i odkryje przede mną wszystko, co ukryte. I jako że książę Jan to straszny sknera, pora podratować trochę budżet żołnierzy. Nie każdy się niestety na to łapie, ale dla tych, co nie chcieli współpracować, mam coś ekstra. Ale bez kilku ofiar też się nie obędzie.
I tak pamiętam o zasadzie oszczędzania rodaków, dlatego też.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczką walmy ich znów. A dlaczego nie? Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem.
Niestety nie zawsze plany będą szły w tej misji po mojej myśli. I tak oto straciłem swojego dzielnego wojaka. Na dodatek, pewnie jak zauważyliście też, przeciwnicy w tej lokacji będą mocniejsi od takich klasycznych przeciwników. I tak, trochę nawojuję się w tym podejściu. Tym bardziej, że czeka mnie jeszcze przeprawa przez całe mury, by dotrzeć do jedynych otwartych drzwi zamku. I już brakuje mi mocno Willa. Ale dobra, decyduję się przekraść całą ekipą, idąc górą do bramy. Niestety na samym finiszu zostaliśmy wykryci. I niestety przez to zagranie sporo życia straciłem. Droga jeszcze przede mną daleka, bo trzeba idealnie się przekraść przez ten mur. Zadanie to nie należy do najłatwiejszych i jako że z mojego cichego podejścia wyszły nici, to w tej misji z zabijaniem sobie niestety pofolguję. Ale zioła zdobyte to też lekko rany zaleczę, a mamy ich sporo. I w tym momencie wpadam na ciekawy pomysł. Czy uda mi się wejść po cichu na górę i rzucić sakiewką? Sukces! Dlatego też nie ma na co czekać. Całą ferajną wpadamy na szczyt zamku. Kilku przeciwników padnie od razu, ale kilku da się też uratować. Oczywiście piąchą Robina. I poszło prawie idealnie. Z dużym naciskiem na prawie, ale idziemy do komnaty Jana.
Nie pozwolę się zwodzić! Ale, drodzy przyjaciele, oto okazja, na którą czekaliśmy. W tym liście Leopold napisał, że wypuści Ryszarda jedynie za okupem. I to jakim? Nie mniejszym niż 100 000 funtów. Czy on naprawdę sądzi, że tyle zapłacę? Nie, mój brat mnie pozostawił swoje królestwo i zamierzam nim rządzić.
Możliwe, że część wasali nie przyjmie waszego zwierzchnictwa. W szczególności Sir Ranulf zawsze był lojalny względem Ryszarda.
Musimy więc mieć pewność, że nie uda się zebrać okupu. Liczę na ciebie, mój drogi szeryfie.
Ufam, że mnie nie zawiedziesz.
Wycisnę z tych kmiotów ostatniego pensa. Głód zamknie im usta i rzuci na kolana.
Brzmi nieźle. Jeśli to nie wystarczy, rozkazuję ci, lordzie Skatloku, wzmocnić strażę. W razie potrzeby musimy być gotowi do walki.
Moi żołnierze czekają na twoje rozkazy, panie. Z przyjemnością starłbym na proch tego diabelnego Ranalfa.
Wydałem rozkaz zebrania klejnotów koronnych, by czym prędzej przystąpić do mojej koronacji. Pozyskałem już berło, które niedługo znajdzie się w moim zamku. Gdy tylko Leopoldowi znudzi się czekanie na okup, będę już gotowy, by zasiąść na tronie.
Napijmy się, panowie. Napijmy się za króla. Niech żyje król Jan!
Król Jan!
Niech żyje król!
Co za potwór i zdrajca! Czym prędzej opuśćmy miasto. Musimy dostać się do Sherwood. Och, co poczniemy, Robinie? Nie możemy pozwolić na to, by ten zdrajca książę Jan zasiadł na tronie.
Nasze zadanie jest oczywiste. Musimy uchronić królestwo przed tym pazernym bandytą. Marion, musimy skontaktować się z Sir Ranulfem. Jeśli rzeczywiście jest wierny naszemu dobremu królowi Ryszardowi, jego pomoc będzie bezcenna. A co do okupu, cóż, sami go zbierzemy. Wracamy do Sherwood. Trzeba zacząć przygotowania.
Berło powiadasz. A no widzisz, mam chytry plan, żeby je zdobyć. Ta tylko część ludzi Jana, no niestety, ale wstała. I znów ich trzeba będzie słać po kolei w objęcia Morfeusza. Dodatkowo jakiś kmiot musiał jeszcze uwolnić żołnierzy, którzy znajdowali się właśnie w lokacji, do której idę. I zadanie ze zdobyciem berła właśnie w tym momencie stało się jeszcze trudniejsze. I trzeba będzie do tego podejść naprawdę na spokojnie. Na starcie przemykam niepostrzeżenie wzdłuż muru, wychodząc bramą główną, a potem tych, których mi się uda, będę próbował ogłuszyć. Ta, wszystko pięknie, ładnie, ale przeciwnicy właśnie robią nam plecy. I jak to mawiał kalif z twierdzy Krzyżowiec, pilnuj pleców, rycerzu, pilnuj pleców. I na ten moment najlepiej będzie, jak tylko Robin i Statley pójdą dalej, a reszta niech czeka w ukryciu. Przebicie się do samego fortu nie będzie takie proste, dlatego też potrzebuję małego wsparcia. I jak ja się cieszę, że gra podesłała tą samą klasę postaci, bo dzięki nowemu osiłkowi wyczyszczę sobie przedpole i utoruję drogę innym postaciom. Tym bardziej chłop działa jak czołg, dzięki czemu mogę pędzić do przodu i nie zatrzymywać się. Dodatkowo postanowiłem też zdobyć te zioła lecznicze, które postawią większość mojej drużyny na nogi. I teraz dostać się tylko do berła. Dlatego też szybka piącha dla kusznika, a nasz utalentowany baseballista zajmie się resztą.
Ta, no ten knockout był zaplanowany jak coś. No ale dobra, postawmy Robina na nogi. Berło zdobyte, więc nie pozostaje już nic innego, jak tylko czym prędzej opuścić to istne pobojowisko. Ta, to niezły farcik się tu wydarzył. Jak ja się cieszę, że ja te koniczynki zbieram. No ale dobra, wracajmy do historii. Dzięki skradzionemu berłu książę Jan wpadł w szał, a szeryf ma trochę gorszą sytuację. Dodatkowo Will dzięki treningowi zyskuje większą skuteczność w walce. Ale nie mogę też zapominać o ranach kompanów. Wszyscy w pocie czoła pracują, by wyzwolić Anglię, dlatego też należy im się chwila odpoczynku, a Robin sam wyruszy na kolejny rabunek. I tutaj nie przewidziałem jednej rzeczy, bo widzicie, szeryf po ostatniej reprymendzie od Jana postanowił wzmocnić konwoje. I ten rycerz na koniu to może być lekkie wyzwanie. Dlatego też nie zamierzam się z niej pieścić. Łucznicy i chłopaki z kijami wesprą mnie w tej walce. A ja jako Robin postarałem się usuwać przeciwników tak, by ich za bardzo nie uszkodzić. No dobra, ale ci łucznicy mogą być niestety sporym problemem. A zapytasz, jak sobie poradziłem z rycerzem? No tutaj sprawa była prosta, bo w pewnym momencie złapał target na chłopaków z kijami i skupił się na nich. Więc żeby to wykorzystać, musiałem być szybki. I kilka zamachnięć Robinowym kijem załatwi sprawę, a całą misję dopełnię pięknym uderzeniem, dzięki czemu to złoto trafi tam, gdzie najbardziej będzie potrzebne.